Dzień dobry, Edyta Plich, Towarzystwo Inteligentnej Młodzieży. Dzisiaj będziemy rozmawiać o zupełnie niesamowitej szkole. Władysław IV, naszym gościem jest Janek. Witam Cię serdecznie.
Dzień dobry, tak, jestem uczniem trzeciej klasy liceum po podstawówce Władysława IV na Pradze.
Tak jest. Janku, zanim o Twojej szkole, chcę powiedzieć, że trafiłeś tam w sposób nieprzypadkowy. W teamie przygotowywałeś się do olimpiady. Świetnie Ci szło i nie tylko udało Ci się bardzo wysoko zajść, ale też z tego, co wiem, narodziła się pasja. Dlaczego Władysław IV? Co Cię przekonało do tego, żeby właśnie pójść do tej szkoły?
No na pewno też ta trochę olimpiada, bo kiedy się uczyłem tutaj z pedagogami z teamu, to też poznawałem ten WOS lepiej, dlatego wybrałem profil, który taki unikatowy, bo nie ma co prawda takiego profilu indziej w szkole na rok 2019 to był matematyka, historia, WOS. Nie chciałem iść na polski historia WOS, a akurat Władysław mi czwarty taki profil zaoferował, dlatego no tak się właśnie znalazłem na tym profilu i jest naprawdę fajnie.
No właśnie, spróbuj powiedzieć, bo rzeczywiście, jak mówisz, to unikatowe połączenie. Są tacy uczniowie, którzy dla nich nie jest to takie oczywiste, że to będzie biolchem, że to będzie matfiz. Czy to był dobry pomysł, jeśli chodzi o ten profil i w jaki sposób oceniasz takie eksperymentalne połączenie?
Dlaczego takie eksperymentalne połączenie? Uważam, że to jest naprawdę, naprawdę dobre takie wyjście, że nauczyciele dają nam matematykę, ponieważ zostawia taką otwartą furtkę dla uczniów, którzy jeszcze do końca nie są zdecydowani, że pójdą powiedzmy na te studia stricte humanistyczne, związane z historią i z WOS-ą, z historią i WOS-em. Także ten akcent matematyki jest naprawdę udany i oferuje też na dobre jakieś studia ścisłe, gdyby komuś się odwidziało, lub też może dzięki matematyce w miarę łatwo przenieść się na jakiś inny profil, no bo matematyka jest przedmiotem ścisłym, więc łatwiej już mu będzie na innym profilu w naszej szkole.
A powiedz mi, czy to jest tak, że do Władysława właśnie dostają się sami olimpijczycy i poziom jest tak wysoki, że jeśli ktoś nie jest wybitnie zdolny, to nie da rady? Czy to jest rzeczywiście taka szkoła max?
Nie jest to szkoła Max. Chodzą takie, to są tylko plotki. Ja sam jestem finalistą. U mnie w klasie był tylko jeden laureat, matematyka, historia, WOS, powtarzam. W innych klasach też było powiedzmy 1/3 tak standardowo było tych laureatów, u mnie akurat wyjątkowo mniej, ale normalnie osoby się dostawały Bez laureata, próg był naprawdę zaskakująco niski jak na tamten rok. Jeszcze kilka osób moich teraz najlepszych kolegów dostało się z listy uzupełniającej, także i w ogóle nie było nawet do szkoły zbyt dużo chętnych, bo sama ta nazwa, sama ta straszna renoma, że to jest jakaś szkoła z wyścigiem szczurów, to odstrasza ludzi i naprawdę nie było tylu osób na jedno miejsce, co powiedzmy w jakimś Batorym.
Mhm. A powiedz mi, czy to jest tak, że bo jak mówisz, rzeczywiście szkoła ma nie tylko niesamowitą renomę, no ale jest jakby owiana też no, takimi dosyć niesamowitymi informacjami. Mundurek, szalenie szkoła tradycyjna. Jak to jest? Czy rzeczywiście to jest klasyk?
To jest, chciałem tak, ta niesamowita renoma, mówiłem głównie o tym, że właśnie ludzie się troszkę boją właśnie o te mundurki, no przez to o tym właśnie myślałem, że mundurki i ta tradycja, owszem, ta tradycja jest trochę widoczna, jeżeli to komuś troszeczkę przeszkadza, ale to nie jest tak, że wciskana jest wszędzie jakaś tutaj taka tradycyjne wartości na prawo i na lewo do klasy, do nauczania.
Mhm.
Po prostu szkoła jest minimalnie bardziej tradycyjna. Nie wiem, jak to bardziej uściślić, ale co do mundurków, tak, mundurki są i są tylko w poniedziałek, żeby właśnie dać taki jakby szacunek tej szkole. I powiem szczerze z własnego doświadczenia już trzyletniego, że nie, można się naprawdę przyzwyczaić, a mundurek fajnie wygląda w metrze,
Mhm.
ludzie zahaczają oko, także można się czuć takim specjalnym i mówią, o jakieś kilka miesięcy temu spotkałem jakiegoś starszego, miłego nauczyciela i właśnie, o jaki inteligentny młody człowiek, tutaj zobaczył właśnie mój mundurek, który mam w szafie obok i naprawdę da się przyzwyczaić, to tylko jeden dzień w tygodniu i w święta jakieś państwowe, także
Mhm. A powiedz mi, czy wasza szkoła rzeczywiście specjalizuje się w konkretnych przedmiotach? Czy jest tak, że radziłbyś tym ósmoklasistom, którzy właśnie są umysłami ścisłymi? Czy byś powiedział, że historia, WOS i humanistyka świetnie plus matematyka? Czy masz takie poczucie, że to jest szeroko, czy jednak jest specjalizacja?
pewnie każdy tak mówi, ale powiem, że każdy odnajdzie swoje miejsce. No i tak jest, bo Władysław jest dobrą szkołą, jest dobra kadra pedagogiczna i z historii, i z WOS-u, i z biologii, i z chemii.
Mhm.
Jestem właśnie na tym profilu społecznym, na tym społeku, matematyka, historia, WOS, ale z doświadczenia moich kolegów i koleżanek, z którymi rozmawiam, wiem, że biologia, chemia i matematyka są na bardzo wysokim poziomie. Moja pani matematyk jest świetna, jest otwarta, rozmawia z nami, chodzi, dla mnie to jest bardzo ważne, chodzi po sali, do każdego poświęci czas, dobrze nas zna.
Mhm.
To nie, jesteśmy na bardzo dobrych relacjach właśnie nauczyciel-uczeń, a co do tych jeszcze biologii i chemii, to te nasze sale są naprawdę nowoczesne, dobrze wyposażone.
Mhm. Mhm.
A i nawet więcej jest nauczycieli biologii, od biologii i od chemii niż od historii WOS-u. Progi były do tych klas minimalnie wyższe co do mojej, niż do mojej, ale nauczyciele naprawdę dobrze przygotowują do matur i też do studiów zagranicznych, naukowych i oczywiście do studiów medycznych.
Mhm. A no właśnie, bo czasami pada takie pytanie i przychodzą uczniowie, którzy mówią, na medycynę to gdzie? Czy jest jakaś szkoła? I rzeczywiście, tak jak mówisz, z Władysława IV, wiele osób się wybiera na medycynę.
Wiele osób się wybiera, tak, wiele osób się wybiera, też szkoła współpracuje z WUM-em, są różne, jest wiele też wykładów, to można zobaczyć na naszej stronie, uczniowie jeżdżą i naprawdę są zadowoleni, też jakieś skromne wymiany są, oczywiście wykłady też są poza szkołą i w szkole, no na przykład na naszej auli czy w salach przyjeżdżają jacyś wybitni lekarze, specjaliści w dziedzinach, a jeszcze nie wspomniałem o fizyce. I fizyka też jest, mamy kilku fizyków.
Aha.
Jest taki profesor z Uniwersytetu Warszawskiego, on odwiedza co miesiąc, nie pamiętam jego nazwiska, co miesiąc naszą placówkę i też robi wykłady naszym ścisłowcom.
Mhm.
I człowiek to jest naprawdę z dużym bagażem doświadczeń i wie, o czym mówi. Też raz miałem okazję być na jego wykładzie, mimo że nie jestem na fizyce rozszerzonej, dużo, dużo, dużo zrozumiałem o dziwo i także szkoła też jest pod względem tej fizyki jest naprawdę dobrze przygotowana i matfiz też nie jest w cieniu tych pozostałych profili.
Mhm. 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 A powiedz mi, czy to jest tak, że w pierwszej klasie wybiera się jakiś profil i nie ma szansy na zmienienie rozszerzeń? Bo wiesz, wielu ósmoklasistów zastanawia się nad tym, czy klamka zapadła. Czyli jeżeli wybiorę matfiz, to już fizyka konieczna, ale gdyby ktoś chciał zmienić, czy u Was jest taka możliwość?
Tak, jest oczywiście taka możliwość zmiany. To też z autopsji moja koleżanka i kolega w pierwszej klasie.
Mhm.
Koleżanka nawet, nie, koleżanka też w pierwszej klasie. Kolega na samym początku przeniósł się na profil matfiz. Bez problemu po prostu, no był już w tej szkole, znał jej realia, podszedł do pani dyrektor. Nie pamiętam szczegółów, ale tak oczywiście udało mu się przejść i teraz jest nadal uczniem, podoba mu się. Chyba się nie odnajdywał w tym naszym jakimś społecznym klimacie, a koleżanka przeniosła się troszeczkę później na biolchem i chyba jej tata był lekarzem, też poczekała chwilę na naszym takim naszym przejściowym społeku i też się chyba dobrze odnalazła, też jest w naszej szkole nadal, nie odeszła.
Mhm.
Znam jeszcze przykład koleżanki, która chyba na koniec drugiej klasy, no czyli stosunkowo niedawno, przeniosła się z biolchemu na matgeo.
Mhm.
Także
Może.
Także też ciekawie, jest tak, odpowiadam na pytanie, jest taka możliwość, bo zazwyczaj będą te miejsca.
Świetnie. A powiedz mi, jeżeli chodzi o języki obce, bo niektórzy myślą sobie, że to jest dla nich też bardzo ważne, że do tej pory uczyli się niemieckiego albo hiszpańskiego. Jakich języków obcych można się uczyć poza angielskim i czy twoim zdaniem języki są na wysokim poziomie?
No tak, jak mówimy szkoła tradycją, to by pewnie było, pomyślimy, że to jakaś tutaj historia, WOS i tutaj tradycja, tradycja, ale tak, języki, okazuje się, że języki tutaj też są na bardzo wysokim poziomie, to są języki, język angielski oczywiście, też jest rozszerzeniem z MatGeo, język niemiecki, język rosyjski, język francuski, rosyjski już powiedziałem, no to jeszcze hiszpański język.
Mhm. Mhm. Bardzo szeroki wybór.
I kadra też chyba po dwóch, trzech nauczycieli od jednego języka, więc tak.
Mhm.
Mamy kilku, chyba dwóch, trzech mamy takich native'ów, czyli osoby, które wiadomo pochodzą z tego kraju, gdzie się mówi tym językiem.
Aha. Mhm.
Chyba pani od języka rosyjskiego, hiszpańskiego, także
Mhm. Mhm. A powiedz jeszcze jedną rzecz, no bo nie samą szkołą i nie samą nauką żyje uczeń. Czy jest coś takiego, czy są jakieś dodatkowe zajęcia, albo jest jakaś taka społeczność, która wciąga i że chce się nie tylko uczyć i mieć znajomych, ale robić coś ciekawego w szkole?
tak, prężnie działa wolontariat, którego też jestem członkiem.
Mhm.
Teraz niedługo będziemy przygotowywać się do Dnia Wolontariusza. Mi przypada kiermasz w mojej klasie, który zorganizujemy właśnie w piątek, tam 3 grudnia bodajże. Jest wiele kółek, nawet już nie mówię o tych przedmiotowych, ale też są kółka sportowe, też mamy sporo nauczycieli od WF-u i te kółka są, te SKS-y typowe są w miarę rozwinięte.
Mhm. Mhm.
A co do jeszcze pozaszkolnych, są jakichś takich integracji międzyuczniowskich, są noce filmowe, wieczory filmowe, są też te wyjazdy, coś na wzór Erasmusa, nie znam szczegółów, ale oczywiście jest to dostępne, wystarczy po prostu też się złożyć wniosek do dyrekcji, porozmawiać z kilkoma odpowiednimi osobami, to jest normalnie, osoby sobie podróżują, poznają nowe osoby, są to normalnie wymiany, no oczywiście przez tego COVID-a to było troszeczkę utrudnione, ale tak.
Mhm. Mhm. Janku, to jest półmetek, więc masz jeszcze trochę czasu do matury, ale gdybyś miał dzisiaj powiedzieć, kogo do Władysława szczególnie namawiasz, co w nim szczególnie Ci się podoba? Co to takiego?
Czym jest Władysław? No to Władysław oczywiście określiłbym słowami wspólnoty, bo naprawdę osoby są z różnych środowisk, to już nie jest taka typowa Warszawa.
Ludziom zależy nie tylko na nauce, ale też na budowaniu relacji. Są naprawdę otwarte na drugiego człowieka, na jego potrzeby. Nauczyciele również. Także nawet zapraszam osoby wszystkie, które już mają gotową całą karierę zaplanowaną albo przez siebie, albo przez swoich rodziców i zapraszam też osoby, które jeszcze nie są zdecydowane, bo nigdy nie jest za późno, co już wcześniej powiedziałem o moich kolegach i koleżankach, którzy zmienili profil. Zapraszam osoby, które nie potrafią siebie jeszcze jakoś określić w jakimś życiu też społecznym, bo takim w socjalizowaniu się, bo uważam, że Władysław IV to naprawdę jest dobre miejsce na socjalizowanie się i z nauczycielami, i przede wszystkim z uczniami.
Świetnie, bardzo Ci dziękuję za tą rozmowę. Życzę powodzenia, wszystkiego dobrego.
Dziękuję również.